I mamy przepiękny widok, tylko tu niestety wieje. Idziemy teraz po wózek, a później po auto, które mamy zarezerwowane. Z autem może być problem, ponieważ nie wziąłem prawa jazdy fizycznego, mam tylko w komórce. Na szczęście wziąłem ze sobą międzynarodowe prawo jazdy, które nie jest tak naprawdę prawem jazdy, a jedynie tłumaczeniem tego, że posiadam uprawnienia. Nie wiem, jak na to spojrzą, w razie czego będziemy się starać wziąć samochód na Gosię, chociaż Gosia nie bardzo chce tutaj jeździć autem przez góry. Jeśli chodzi o wypożyczanie aut na Maderze, to musicie sobie zdawać sprawę, że auta tu są dosyć drogie. W aplikacji KEK udało mi się dorwać Nissana Qashqai'a za 136 euro. Na Maderze wózków szukajcie tutaj, gdzie jest napisane Oversized Baggage. No więc na lotnisku nas całkiem sprawnie obsłużyli. Pan oczywiście nie przyjął elektronicznego prawa jazdy z aplikacji mObywatel. Wiedział, o co chodzi i wiedział, że to jest tylko w Polsce. Natomiast uznał moje międzynarodowe prawo jazdy. Dostaliśmy Volkswagena T-Roc rocznego. I zobaczcie, to jest bardzo górska wyspa. Znaczy tam jest lotnisko, a auto się odbiera z parkingu, który jest na poziomie -4 względem lotniska. Więc tak wygląda nasz samochód. Warto zrobić zdjęcia czy nagranie, jeśli chodzi o wszelkie rysy. To jest roczne auto, więc zaskakująco tych rys nie ma wiele. Excuse me, can you mark that this is broken?
It's already here.
Ah, it's here. Okay.
See, it's in the inside the trunk cover, the left side is missing.
Yes.
I have that one, I have the rear bumper.
Madera jest faktycznie bardzo zielona, szczególnie jak teraz byliśmy na Teneryfie ten jeden dzień, to to wszystko jest dużo bardziej zielone. Wieje bardziej, jest nieco chłodniej, chociaż też ciepło, w aucie klima jest obowiązkowa. No i jest dużo bardziej kręta droga, bardziej górzysta. Też po Kanarach jak się jeździ, tam są zakręty, są tunele, natomiast nie aż w takiej ilości jak tutaj.
Widoki są niesamowite i w porównaniu do Kanarów też jest dużo gęstsza zabudowa. Skręciliśmy właśnie na północ, czyli odjeżdżamy od wybrzeża i będziemy jechać przez góry. Tu w sumie mamy około 1000 metrów przewyższenia do pokonania. Tak w poprzek wyspę przecinamy na północ. I był znak, który pierwszy raz widzę w życiu. To znaczy było pokazane, że jak jest słońce, to dodaj plus 10 do prędkości dozwolonej. Normalnie jak w grze komputerowej. Wyszło słońce, możesz jechać 10 km szybciej. I zobaczcie na te góry, one są tak niesamowite i z tymi chmurami przesuwającymi się pomiędzy nimi. I są zielone, to jest też niesamowite. Wodospad mijamy, gdzie się zatrzymują grupy turystów. No i wita nas słońce, wiatr. Dojechaliśmy do naszego czterogwiazdkowego hotelu Aqua Natura Seaview i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No i lekka wtopa, bo szukałem hotelu Aqua Natura, bo tak się nazywa hotel, ale pełna nazwa hotelu to jest Aqua Natura Bay. Natomiast okazuje się, że w miejscowości PORTO MONIZ jest drugi hotel Aqua Natura, do którego nas doprowadziła nawigacja. To jest Aqua Natura Bay. I wchodzimy do naszego pokoju hotelowego. Tak to wygląda. Bardzo ładnie nam przygotowali łóżko, bo napisałem w komentarzu, że to będzie nasza rocznica ślubu tutaj. Tu nie oferowali niestety łóżek dziecięcych, więc jakoś będziemy musieli to przemyśleć, jak zrobimy z Elianą. Chociaż to myślę, jakby odpowiednio ustawić, to sobie poradzimy. Tak wygląda łazienka. Bardzo fajny tak zwany walk-in shower. To co lubię, czyli taki zrównany z podłogą.
Zostawili jakąś miłą karteczkę. Ocean in front and stars above, have a good night sleep. O, i mamy przepiękny widok. Tylko tu niestety wieje, więc siedzenie na zewnątrz może nie być najprzyjemniejsze. Ale zobaczcie tam na prawo, jakie piękne góry, skały. A tutaj roślinki. Jakby nie wiało, to by można było też w tym ogrodzie siedzieć. No więc to jest nasz Infinity Pool na dachu hotelu. Jest wietrznie, ale słońce w miarę świeci. Jak się podoba, Elianko? No i basen nie jest duży, ale widoki są przecudne. Widać ocean, widać te fantastyczne zielone góry. Tutaj jakieś takie tarasowe uprawy. No, tylko trzeba na dzieci uważać. Eliana jest niepocieszona, że jej tu nie wpuściliśmy. Chociaż ta woda nie jest najcieplejsza i nie sądzę, żeby się jej bardzo podobało w środku. Jak się pływa z takim widokiem, Gosia? Poszliśmy do skromnej lokalnej restauracji. Zamówiliśmy lokalną rybę z bananem, bo tak się tutaj je. A teraz chciałem wam pokazać rozmawialnik. To już jest część druga rozmawialnika Czasu dla dwojga, czyli pytania dla małżeństw. Pytania takie jak: co dla ciebie oznacza przysięga małżeńska? Albo na przykład, to jest dobre, jaki niematerialny prezent chciałbyś otrzymać z okazji rocznicy ślubu? Ale do rozmawialników zachęcam was nie tylko na rocznicę ślubu, ale po prostu na każdą randkę albo po prostu miły wieczór małżeński. Dzięki Ci Boże za to, że możemy tutaj świętować naszą rocznicę ślubu. Obsługa całkiem sprawnie nas obsłużyła, zresztą nie ma wielu gości, więc może to nie jest takie dziwne. Ta ryba nazywa się pałasz czarny, scabbard fish. Podawana z ziemniakami i z warzywami. No i najbardziej mnie ciekawi to połączenie z bananem. Jak myślisz, Eliana, będzie to dobre? Pan zapewniał, że jest świeżo złowiona ta ryba. Natomiast Gosia wzięła sobie Stek z tuńczyka, który wygląda świetnie i jest bardzo duży.
Stek z tuńczyka.
Nie, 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 bo
Dobra.
Dobra, to teraz ja idę.
Bardzo delikatna.
Do ciebie.
I pieczony banan. Faktycznie do tego pasuje. Kocham. Więc lokalny pałasz z bananem okazał się fantastyczny.
Został spałaszowany.
Talerz został spałaszowany. Talerz czyściutki. No więc za dwudaniowy obiad rybny w tej restauracji zapłaciliśmy równe 30 euro, wliczając w to wodę i kolę, co wydaje mi się bardzo uczciwą ofertą. Oczywiście zostawiliśmy napiwek. Tutaj jest najsłynniejsza atrakcja PORTO MONIZ, czyli te baseny morskie. Możecie spojrzeć, jak woda się przelewa i wlewa do tych basenów, które są oddzielone od morza. No zobaczcie, jak córka nam ucieka i w ogóle nie patrzy. Chłopcy tacy nie byli. Że zejście schodkami do morza jest obecnie zamknięte, co wcale nie dziwi, biorąc pod uwagę, jak mocne tu są fale i prądy. Ale morze jest piękne. Rozpoczynamy nasz hike. Szczerze mówiąc, nie mamy zbyt wiele doświadczeń z noszeniem dzieci w nosidełkach. I podziwiamy zarówno Boże stworzenie, które jest tutaj, i dziękujemy Bogu, że to możemy oglądać, ale też podziwiamy wytrwałość ludzi, którzy kiedyś budowali te kanałki. I są takie widoki nieprzeciętne. Te chmury takie przesuwające się pomiędzy dolinami i pomiędzy górami są czymś niesamowitym.